Witam serdecznie na moim kanale YouTube. No i dzisiaj pierwszy test w tym roku, czyli jak widzicie nowe Kawasaki Versys tysiąc w wersji S E. Resztę Wam popowiadam wszystko podczas jazdy. O, tu troszkę lusterko będzie mi dyndać. Cholera. Muszę sobie skręcić. Okej. Dobra. No jedźmy. Pewnie jesteście zdziwieni, że jadę tu z panem z salonu. No tak niestety jest, że zmieniły się tutaj zasady testowania motocykli w kawie. Znaczy z jednej strony im się nie dziwię, prawda, bo oni w ten sposób się zabezpieczają przed tak chyziami, którzy przyjeżdżają tylko po to, żeby się pobawić i sobie troszkę te motocykle po, poniszczyć, bo też tacy są.
No w każdym razie jedziemy razem. Będzie to krótka przejażdżka, bo w tym momencie w ogóle ja nie decyduję o tym, jak jedziemy, jakim tempem, gdzie w zasadzie i, i kiedy wrócimy, więc no jest to taki test, ta jazda testowa, taka w zasadzie zapoznanie się z tym motocyklem, no ale powiem Wam od razu tak. Już na nim się czuję dosłownie jak w bajce. Ten motocykl jest tak wygodny, że w ogóle nie ma żadnej potrzeby uczenia się go. Nogi są tu idealnie wpasowane w baczek, tutaj tak samo. No i ten motocykl ma to, co lubię, czyli analogowy obrotomierz, cyfrowy, bardzo widoczny, kolorowy, prędkościomierz i w ogóle cały tutaj zestaw ustawiania, ustawiania wszelakich parametrów w tym motocyklu. No a co do sprzęta, to jak pewnie może znacie, jest to ten sam stary, niezawodny, stary, no bardzo dobrej klasy silnik, który ma wysoki moment obrotowy i powiem tak, to jest tysiąc czterdzieści trzy pojemności, sto dwadzieścia koni przy dziewięciu tysiącach obrotów oraz moment obrotowy maksymalny to jest yy, sto dwa niutki przy siedem tysięcy pięćset obrotów na minutę. No i to jest fajna sprawa, bo z tych parametrów wynika, że będzie ten sprzęcior po prostu bardzo miał ten moment obrotowy, w ogóle będzie elastyczny, no ale to zaraz ocenię, o ile pozwoli mi na to trasa. No, wygląda na to, że spoko, bo tu pan salon też jeździ, jedzie Ducati swoim, także chyba nie będzie problemów. W każdym razie pozycja mega, szyba jest mega wysoka. Zauważcie tutaj na możliwości regulacji w dwóch stron. Wprawdzie trzeba odkręcić te, te klameczki tu, znaczy te pokrętła. No ale już widzę, że świetnie działa, bo w ogóle nie czuję pędu powietrza na sobie kompletnie. E, robi dużą robotę ta kierownica, bo jest bardzo wygodnie. Jadę praktycznie całkowicie wyprostowanej pozycji. No i nie ukrywam, że ta pozycja jest po prostu wygodna, tak? Sprawdzimy go. Dwójka, dwójeczka dwa tysiące, no to jest rzędówka, to ona się, to ona się, słuchajcie, nie telepie. To wszystko jest, pracuje gładko, tak powinno pracować. No i jeszcze tak co do tego motocykla kilka informacji. Więc to jest ciężki sprzęcior. On waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów, także no to jest już taka wyższa półka, yy, że tak powiem, wagowa. No ale jak na turystyka to akurat yy, to nie przeszkadza, wręcz być może nawet i pomaga, bo te motocykle po prostu jak są Te motocykle jak są trochę cięższe, to one też są bardziej stabilne, prawda? Zwłaszcza przy szybkiej jeździe, nie? W tej chwili zmieniam biegi jeszcze za pomocą sprzęgła, ale tutaj mamy oczywiście quick shifter i downshifter. Mamy tu na pokładzie tak zwany system K E X i jest to nic innego, tylko półaktywne zawieszenie, które możemy też w pełni regulować elektronicznie, e, wiadome, w pełnym, w pewnym zakresie. Gładkość tego przyspieszania tego sprzęta jest niesamowita. No ta rzędówka czterocylindrowa no robi robotę, powiem wam tak, że ja coraz bardziej jestem bliższy decyzji tego, żeby zmienić mojego sprzęta właśnie na e, coś takiego. Czyli silnik, no rzędówka. Znacie moje tam preferencje, więc nie będę się powtarzał, co mi się podoba, co mam number one dalej. W każdym razie to Kawasaki na pewno jest fajną alternatywą. E, bodajże ono kosztuje, żebym was nie skłamał, ale z tego co e, tam słyszałem, to się najbardziej opłaca jednak tą wersję kupić najmocniejszą. Bo ta wersja najmocniejsza ma praktycznie wszystko, czyli ma to półaktywne zawieszenie, ma ten piękny kolorowy wyświetlacz z y, obrotomierzem analogowym, co jest, wydaje mi się, najlepszym połączeniem dla motocyklisty. Mamy tempomat tutaj, widzicie, zaraz go spróbujemy uaktywować. Mamy grzane manetki tutaj. Mamy całe ustawienia zawieszenia, mamy handbary, mamy tą szybę wysoką. Przy moim wzroście metr osiemdziesiąt cztery w zasadzie dotykam prawie z pełnymi stopami tutaj, także to jest sprzęcie naprawdę, wydaje się wysoki, ale z kolei jest siedzenie dosyć nisko. Producent wprawdzie pisze, że to jest osiemset czterdzieści milimetrów, ale robi robotę wyprofilowanie tego siedzenia, czyli ono jest z przodu tutaj troszkę węższe, przez co to daje lepsze podparcie, prawda, na postoju. Bardzo ładnie chodzi za ręką, to czuć, że ten motocykl, zobaczcie, on się od razu chce skręcać, do, delikatnie dotkniemy go przeciwskrętem i on, o, patrzcie się, pyk, od razu się chce kłaść zakręt. Motocykl, jeszcze wam tylko powiem tak, z przodu ma bardzo dobre hamulce i z tyłu też. Tam mamy dwie tarcze trzysta dziesięć milimetrów, z tyłu jest jedna bodajże dwieście pięćdziesiąt, oczywiście z przodu zaciski czterotłoczkowe. No i ten motocykl naprawdę staje dęba, bo o, widzieliście, tutaj można jednym palcem hamować, dosłownie jednym, i ten motocykl od razu się zatrzymuje, także naprawdę super sprawa. W tej chwili będę już zmieniał biegi w ogóle bez sprzęgłowo.
Kolejne dane, jakie byście pewnie może chcieli wiedzieć, to jest tak, a więc skoki zawieszenia to mamy po sto pięćdziesiąt milimetrów. No niby nie jest to wiele, ale też nie jest to motocykl w jakichś aspiracjach, wiecie, że tak powiem, terenowych, tak? Ten sprzęcior jest sprzętem typowo na asfalty. To bym w ogóle nie brał pod uwagę tego motocykla w jakichś innych zastosowaniach. No jakieś szutry może delikatne tak, ale jest to motocykl turystyczny, asfaltowy i koniec, kropka. Spróbujemy sobie zobaczyć, jak ten komputer działa tu, tylko nie będę się na tym może bardzo koncentrował. Aha, tu mam spalania, prędkości maksymalne, A V speed, średnie chyba, total time. Szkoda, że tego nie zre-, nie zresetowałem, wiedziałbym, ile pojechaliśmy, no ale nieważne. W każdym razie jakieś trzy tysiące obrotów, czwóreczka i ten motocykl naprawdę w tym zakresie obrotów jest bardzo elastyczny. Zobaczcie. Wprawdzie spróbujemy za chwilę dać bieg może piąty, albo nawet na szóstym to sprawdzę. Ale naprawdę z tak niskiego obrotów on nie dostaje jakiejś zadyszki specjalnie, naprawdę. No ale to jest rzędóweczka, też fajna, bo jest, ma właśnie ten, tę krzywą momentu obrotowego w yy, dobrym właśnie przedziale. Ach, jak to gładko pracuje, naprawdę, słuchajcie, to jest fajne, że no fałki też lubię, nie powiem, ale tu po prostu nic nam pod dupą nie drga, kompletnie nic. Także silnikowo, no ja ten silnik już od lat słyszałem bardzo dobrą opinię o nim, więc na pewno ten silnik, właśnie ta rzędówka czterocylindrowa, jest to konstrukcja sprawdzona, niezawodna. Dlatego Japończycy tego w ogóle nie zmieniali w tym modelu. To jest zmieniona całość, reszta rama, wszystko, oczywiście rama tutaj jest aluminiowa. Tu oczywiście mamy ten ride by wire, tak, czyli elektronicznie sterowany yy, rolgaz. No bo bez tego byśmy nie mogli zmieniać trybów, tak, jazdy różnych. No i to jest tutaj dosyć istotne. Powiem wam, no nie chcę mi się tego teraz wam pokazywać, bo w zasadzie też <laughs> widziałem to tylko raz. Ale na pewno to działa, no na pewno tutaj są cztery bodajże tryby, tak? Chyba deszczowy, drogowy, sportowy i chyba ustawienia e, kierowcy. No ale powiem wam, że się trochę pocieszyłem, bo bałem się, że to będzie taka króciuteńka przejażdżka gdzieś tam dwa kilometry w lewo i, i w prawo, a tu na szczęście jedziemy sobie kawałeczek dalej, więc nie ma tragedii. Trochę się tym motocyklem przejadę, już będę miał jakąś opinię i wyrobione zdanie. Póki co mi się bardzo podoba. Podoba mi się pozycja, podoba mi się to, jak on jedzie, podoba mi się charakterystyka silnika, skrzynia, wszystko ładnie działa, naprawdę.
Mamy tu temperaturę silnika, mamy temperaturę zewnętrzną, także wszystko, co mam potrzebne do jazdy, tutaj mamy. I to jest mega fajne, na pewno. To jest mega fajne. O, jak grzeją manetki, ła! Kurde, jakie to jest miłe. Ci, co mają, to wiedzą, nie? Że to jest naprawdę fajna sprawa. Daje to komfort jazdy. No ale wrac-, wracając do reszty całości motocykla, no to tak, yy, zabezpieczenie takie, ochrona przed wiatrem naprawdę na świetnym poziomie. Po nogach tylko czuję, mam dzisiaj takie dżinsy motocyklowe plus e, bieliznę termoaktywną, buty takie letnie, więc czuję tylko troszkę powiewu wiatru w rejonie kostek, deczko tam wyżej, a tak to w zasadzie tutaj w ogóle nie czuję, kompletnie. No trochę na ramionach wiadome, no ale ochrona tutaj przez tą szybę standardową jest naprawdę na wysokim poziomie. Zrzucam teraz tym bezsprzęgłowo. No bo wchodzą te biegi, no zamykamy gaz, a teraz otwieramy. No jest takie lekkie, takie szarpnięcie, no ale no umówmy się, no to zawsze ten bieg jakoś tam musi, jakoś musi wskoczyć. No naj, najpłynniej to działało to z tego, co pamiętam w Tigerze tysiąc dwieście i naprawdę tam ten system po prostu pracował jak masełeczko. No w końcu Kawasaki zrobiło motocykl, który jest nowoczesny, jest świetnie się prowadzi, nie jest taki przestarzały ani z wyglądu, ani z wyposażenia, naprawdę to jest fajna sprawa. I teraz gdybyście się decydowali na tego sprzęta, to dealerzy tu mówią, że warto dopłacić te piętnaście koła i kupić tą wersję wypasioną. I powiem tak, że faktycznie no jest tego masa tu i pewnie jakby chcąc to pomontować z jakichś akcesory-, akcesoryjnych wyposażenia, no to na pewno by to tam wyszło jakoś taniej, ale ja wiem. W każdym razie na tym sprzęcie można, można też sobie fajnie w zakręty wchodzić. Ja oczywiście się jeszcze nie wjeździłem, więc, więc nie będę tu świrował, tym bardziej, że jestem tutaj zmuszony jechać z prędkością prowadzącego, czyli niańki. No ale pewnie będziecie zaraz to krytykować, ale powiem wam tak, w Hondzie już tak jest chyba od półtora roku, no i tak ludzie jeżdżą, nic się nie dzieje, ja tam jeżdżę też z nimi i mi to w ogóle nie przeszkadza. A oni mają z kolei e, też dobrze, bo dzięki temu, że na przykład taką tekstówką e, jeź-, jeździmy, prawda, z niańką, no to nikt nie powie, że taka testówka się gdzieś tam ją ktoś zakatował, tak? Inaczej mówiąc, zakup takiej testówki wcale nie będzie złym pomysłem, biorąc pod uwagę to, że jest ona jeżdżona właśnie z głową rozsądnie, tak? No bo nikt tym nie pałuje, nikt tym gumy nie pali i tak dalej, i tak dalej, więc Z jednej strony po prostu ich rozumiem, dlaczego akurat taką procedurę tutaj zastosowali. Z kolei jest tyle łatwiej, że nie trzeba już teraz tej kaucji. Dawniej była kaucja u nich chyba tysiąc złotych. No i tam dostawało się motocykl na półtorej godziny, można było sobie nim pojechać. Trzeba było tylko zatankować e, tyle samo, ile było, nie, w środku. O, tu mamy fajny przykład tego, jak kapitalnie działa to zawieszenie na tych dziurach. Kurde, powiem wam, że rewela. No teraz byłem w szoku, takie sprężyny, jest takie sprężyste to zawieszenie. Czyli naprawdę jest takie, dobrze wybiera i świetnie amortyzuje. No i to też w tych piętnastu tysiącach mamy tą właśnie elektronikę, czyli to półaktywne zawieszenie. Też warto tutaj dodać, że mamy tu A B S działający w zakrętach. Także to jest naprawdę też fajna rzecz. To jest też na pewno fajna rzecz. No, nowoczesność tego motocykla jest bez wątpienia spora. W każdym razie wiadomość dla Was jest taka, że ten motocykl, mimo że jest, wygląda na potężny, wcale nie jest taki w prowadzeniu jest mega wygodny, naprawdę. I to jest ważne, że e, nawet osoby poniżej mojego wzrostu, czyli sądzę, że metr siedemdziesiąt osiem, spokojnie na tym ustawieniu kanapy dadzą rady jechać. W każdym razie zakres, zakres obrotowy i zakres prędkości na tej szóstce no jest po prostu niesamowity, bo nie wiem, ile on pójdzie maksymalnie, ale sądzę, że na pewno ponad dwieście, a <laughs> w tej chwili mam, spróbujemy go zjechać jeszcze, dwa tysiące obrotów, proszę, szóstka, pięćdziesiąt osiem na godzinę i on normalnie jedzie, tam się nic nie dzieje. Wiadomo, że przyspieszenie z tego tam będzie jakieś, będzie trwało, ale się dać da, o, zobaczcie. Kurde, on naprawdę jest elastyczny, ten motor. Ja gdybym kupował, to na pewno nie w tym zielonym, bo szczerze mówiąc jakoś nie lubię zielonego. W Kawasaki mi się najbardziej podoba ta wersja Versys tysiąc właśnie w takim biało-szarym malowaniu, bodajże, coś takiego. Wtedy, no tak jak dla mnie wygląda najciekawiej. Tak więc teraz pod dupą, tak wam powiem, że czuję bardzo przyjemnie, aczkolwiek e, szerokość tego siedzenia jest znacznie węższa niż na przykład e, w Super Tenere tysiąc dwieście. Tam jest kanapa na, taka, uh, jak w fotelu. A tu mamy tą, dosłownie czuję się tak samo jak na moim D L-u i pewnie przez to, że jest takie wcięcie, to tak dobrze dosięgam tutaj nogami do asfaltu. To jest na pewno zaleta, ale też i, no cóż, no wiadomo, że wtedy ten tyłek e, tam może nie całkiem tak wygodnie sobie jedzie. No nie wiem, no trzeba by się przejechać tym dłużej i ocenić. W każdym razie sprężystość jest bardzo wygodna, jest bardzo dobra tej kanapy. Tu nie ma się do czego w ogóle przyczepić, nie?
Ale kurde, jest, jest fajny, zgrabny. Chodzi za ręką ten sprzęt, naprawdę, kurde. No jak, jak mój Del dosłownie. W ogóle tej masy nie czuć. dwieście pięćdziesiąt kilo, ktoś powie, o Jezus, jak dużo. W ogóle jej nie czuję. Także kochani, reasumując, no naprawdę motocykl jest, yy, wydaje mi się, całkiem fajny. Czy wart polecenia? Na pewno tak, jeżeli dysponujecie taką kwotą, jeżeli nie chcecie mieć wału, jeżeli, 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 czyli jeżeli lubicie taką charakterystykę, to jest to na pewno charakterystyka bardzo łagodna. Yy, silnik jest mega elastyczny, jest to silnik sprawdzony, niezawodny i naprawdę tutaj nie ma się do czego czepić. Do tego mamy nową ramę, nowe, nowe zawiasy, wszystko tu pozmieniane w zasadzie. Nowy design, porządne oświetlenie, kurczę, ładne brzmienie, wygodną kanapę. No czego by chcieć więcej? Może niższej ceny. <laughs> No w zasadzie tylko tyle, można by się czepiać, że no cena za golasa goły motocykl, czyli ten wersja podstawowa jest już podobno bardzo, bardzo ubogo wyposażony. Ten wyświetlacz mamy monochromatyczny, tam sporo rzeczy nie ma, jest niższa szyba, nie ma quickshiftera, nie ma żadnych manetek, nie wiem czy są w ogóle na przykład handbary. Więc chcąc to dokupić, no to będzie, powiem tak, że będzie to kosztować pewnie sporo, sporo więcej. Także już dojeżdżamy do salonu. Słuchajcie kochani, dziękuję wam za oglądnięcie tego materiału. Jak widzicie, w tym dniu zacząłem te jazdy, no i będzie ich coraz więcej przybywać w miarę czasu i będą następne filmy, także jak wam się podobało, to standardowo dajcie łapkę, napiszcie komentarz. Oczywiście tak, zawsze proszę o merytoryczny, bo to wiecie, to jest najważniejsze.